Nie siedź samotnie, bo muzyczka fest zaczyna właśnie grać. Bo życie kabaretem jest i tak je trzeba brać. Nudną robotę rzuć w kąt, miej ten gest, poddaj się myśli tej, że życie kabaretem jest. Do kabaretu wejdź, w dłoń szkiełko chwyć, na całość idź. Dziś wieczór niech nie będzie nudno i pal sześć, co niesie jutro, jutro. Być może zabawy tej kres, lecz dzisiaj niech trwa nasz bal. Bo życie kabaretem jest, bo każdej chwili żal. Z panienką zwaną przez przyjaciół Elsie mieszkałam raz w dwóch brudnych klitkach w Chelsea. Nie była ona wzorem niewinności. Miewała co godzinę nowych gości. A kiedy zmarła, w krąg sąsiadki pluły. To wszystko przez tę wódę i piguły. Ach, Elsie, ty królowa pośród nich leżałaś, uśmiech jaśniał w oczach twych. Ach, Elsie, nie zapomnę tego i wciąż pamiętać będę, jak radziłaś mi. Nie siedź samotnie, bo muzyczka fest zaczyna właśnie grać. Bo życie kabaretem jest i tak je trzeba brać. I dodać chcę to jeszcze, że postanowiłam wtedy w Chelsea życie brać, brać tak.
Tak jak Elsie. Szaleć! Nim przyjdzie zabawy tej kres, która się życiem zwie. Bo życie kabaretem jest, bo życie kabaretem jest i za to kocham je.